Pora zakończyć sobotnie popołudnie w pierwszej kolejce P K O B P Ekstraklasy, a kończymy je w Gliwicach starciem Piasta z Lechem Poznań, więc wydaje się najciekawszym starciem tej kolejki, a na ten mecz z całą przyjemnością zapraszają Państwa Dominik Stachowiak, kłaniamy się nisko.
Wojciech Anyszek?
Kto wygra tę wojnę nerwów? No i czy Patryk Dziczek otworzy wynik tego spotkania? Już jeden rzut karny zmarnowany w tej kolejce. Wczoraj nie trafił Josue, a teraz Dziczek i pewnie pokonuje Bednarka, posłał piłkę w swój lewy narożnik. Bednarek rzucił się w przeciwległy róg i Piast prowadzi od czterdziestej trzeciej minuty z Lechem Poznań jeden do zera. Patryk Dziczek otwiera konto strzeleckie Piasta w tym sezonie.
Dobry strzał Patryka Dziczka, bardzo pewnie uderzył w prawy róg bramkarza Filipa Bednarka. Bezradny był tutaj akurat Filip pod tym kątem, ale no co tu dużo mówić. Sam sobie sprokurował tego karnego, nie obronił go, więc oczywiście brawa dla Dziczka przede wszystkim za to, że tutaj podszedł do tego karnego, pewnie go wykorzystał w przeciwieństwie do Josue, który tak wczoraj, pamiętamy, jak uderzył bardzo źle. Poszedł Bednarek w tą samą stronę, co właśnie wczoraj Bobek, ale jednak akurat tutaj lepiej się zachował Patryk Dziczek, zauważył właśnie, w którą stronę poszedł bramkarz, no i uderzył po prostu w przeciwną. Bardzo pewnie. jeden do zera w samej końcówce pierwszej połowy.
Za moment przypomnimy składy, ale być może to będzie już mocne uderzenie na początku drugiej połowy, bo Lech od razu przeniósł się z piłką na połowę Piasta. Karlström do lewej strony znalazł Andersona, no i ten będzie szukał Isaka na polu karnym, ale wrzutka zablokowana przez Amejoła właśnie. I teraz Patryk Dziczek, ale stracił dobrze Anderson, będzie okazja, dobrze wypuszczony Marchwiński, strzał! I jest bramka, więc jest mocne uderzenie i to dosłownie, bo ten strzał perfekcyjnie wykonany w dalszy róg bramki Frantiszka Placha i Filip Marchwiński wyrównuje stan tego spotkania w czterdziestej szóstej minucie. Świetny to był strzał, nie dopatrzyłem, kto go wypuścił, chyba to był Jesper Karlström, ale Filipa trzeba pochwalić za to, w jaki sposób, z jaką siłą i precyzją posłał piłkę w dalszy narożnik bramki Frantiszka Placha. A asystował Joel Pereira, który znalazł się w środku pola, więc takie niecodzienne ustawienie Portugalczyka, no ale jak widać zaprocentowało pięknym golem.
Ale uderzenie po prostu przepiękne, ta, nawet to złożenie się właśnie Marchwińskiego, po prostu uderzył piłkę tak właśnie elegancko, tak dostojnie właśnie Filip Marchwiński, posłał też jednocześnie bardzo mocny strzał.
Ja sobie po pierwszej połowie, Wojtek, zaznaczyłem taki mały plusik przy nazwisku Marchwiński, bo jeśli kogoś mieliśmy chwalić z zawodników ze stolicy Wielkopolski, to właśnie jego. No i potwierdził to na samym starcie drugiej połowy naprawdę ładnym golem. No i kontynuuje tę swoją dobrą formę Marchwiński z końcówki poprzedniego sezonu i kto wie, może to jest ten sezon. Teraz Isak do Andersona i mknie kolejna akcja Kolejorza. Velde, obiega go Anderson, ale ten ścina w swoim stylu do środka centra i strzał Marchwińskiego! Dublet, dublet, dublet! Ma już na swoim koncie Marchwiński i potwierdza to, że on fantastycznie potrafi grać głową. Genialna centra Kristoffera Velde. No i aż chce się powiedzieć, to znowu są oni.
Ależ tutaj ma kapitalny czas teraz Filip Marchwiński. Co on wyprawia? Drugi gol Filipa Marchwińskiego, no to jest chyba ten moment. To jest chyba ten moment, bo można było wreszcie powiedzieć. Jemu chyba na razie wreszcie, wreszcie, wreszcie przeskoczyło w głowie. Wygląda kapitalnie na razie w tej, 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 tej drugiej połowie. Trener Van den Brom.
Ale zobacz, jaki on ma wyskok do piłki, jaki to był timing.
Dokładnie.
To jest coś naprawdę niesamowitego. Ale ta wrzutka Velde...
To byłby wyskok, to był wyskok siatkarski typowo.
Tak jest. Ta wrzutka Velde przepiękna, no i chce się wstać i bić brawo.
Ua.
Lech z fantastycznym początkiem drugiej połowy i tak jak powiedziałeś, z fantastycznym czasem dla siebie Filip Marchwiński. No takiej bramki, takiego wyskoku do piłki nie powstydziliby się najlepsi napastnicy świata. A z Gliwic specjalnie dla was meldowali i Dominik Stachowiak.
Wojciech Anyszek, dziękuję.
Kłaniamy się nisko, życzymy dobrej nocy i udanej reszty tego weekendu. Do usłyszenia.